Kartkę!
Widzisz kartkę?
Tak, Mikołaj, ja widzi, ciągnij, ciągnij. Ja się sama.
No dobra, okej.
One pizza tutaj. Baba, chodź! Look, look, Baba!
Czekaj.
To widzi szafę.
Co tam szukasz? I co tu jest? Wow. Wow. No pokaż, co tu masz. Co to jest?
A wózek, a jówko. Sobie mojej baby.
Idziemy właśnie na pocztę wysłać kartki świąteczne. Także zrobimy sobie właśnie taki mały spacer.
Uważaj, uważaj.
They shouted, please.
Idziemy, idziemy, cały czas idziemy. Tu jest jeden gluś, tu jest drugi gluś, a tu jest trzeci duży gluś.
Co tam masz?
Cześć, trzeci duży glusiu.
Co tam masz? O, jaka gałązka.
Żeby się domu.
Do domu?
Do domu chcesz zabrać? No you're all right. No daj wszystkie, daj wszystkie.
No chwilkę, mama musi policzyć.
Which one? That one? Zobacz tutaj.
O.
Okej. I teraz jeszcze to, i jeszcze to. No i teraz następne, następne.
No to kartki wysłane. Także teraz mam nadzieję, że szybko dotrą do adresatów. Także no do przodu.
Pięknie.
I kto był? Kogo spotkaliśmy? Santę! I zdjęcie miałaś, tak!
Dobrze. To tylko przyjdziemy do domu i ci pokażę, okej?
Taki konik. Ja! Taki konik się zrobił. Jedziemy właśnie po pastę do zębów dla dziewczyn, bo się skończyła. Także pojedziemy do Dealza i zobaczymy, może jeszcze coś tam kupimy, może nie, zobaczymy. Ja właśnie czekam z Lili na dworze, bo Lili jest już ubrana, a Lena jeszcze je płatki, bo stwierdziła po obiedzie, że jeszcze ma ochotę na płatki. Więc czekam z Lili na dworze, żeby się Lili nie zagrzała, bo Lili jest już gotowa i ubrana. Tak, Lileczko, jesteś gotowa i ubrana? Lilcia, chodź kochanie, chodź. Bałwan. I Santa. No chodź, no chodź. Dziewczyny jeszcze się bawią na takich samochodzikach.
No więc znowu nie udało się kupić dla Leny butów. Mimo że miałam bardzo duże nadzieje z tym sklepem związane, bo wszystkie buty były albo za duże, albo za małe. Więc nadal Lena zostaje bez butów. Więc będziemy musieli podejść jeszcze do chyba nie wiem, może do Pennysa albo gdzieś po buty zobaczyć, bo ja już nie mam pomysłu. Dziewczyny dostały zestaw do malowania świętego Mikołaja.
Tutaj, Mikołaj.
Takie o, pomaluj swojego własnego świętego Mikołaja. I teraz właśnie malują. Także Lili z zapałem miesza kolory. Co ma? Ma czarną czuprynę?
Mhm. 1, 2, 3,
I zielony kubraczek.
3, 3, 1, 2, 4,
A Lili chyba z równym zapałem, co maluje, z równym zapałem zjada tą farbę. A teraz dziewczyny się zabrały za malowanie, zwykłe malowanie po kartce, bo Mikołaje są już pomalowane, teraz wam pokażę. Możecie zgadywać, który Mikołaj jest czyj. Jestem ciekawa, czy dobrze zgadniecie.
A tu są nasi dzielni kałużyści, którzy malują. Teraz Lencia przejęła aparat, także...
Cześć, smoki moski. Not Liliazi. Setis. Oh. We make something else. We make something else. We make yaya. When something else. We have for the man.
No, ale tak nie.
Mama Lena to i to i to i to. Jest tyle malu.
Lili, powiedz, co to jest?
Budyń.
Budyń! Pycha budyń, tak?
Let me the fire bed.
To co, dobre? Dobry budyń?
Let me the fire bed.
No to nic. Jedziemy właśnie do Aldika kupić chleb i bułeczki na jutro na śniadanie. Zostawiliśmy za sobą płaczącą Lenę, także no nie fajnie, ale z drugiej strony no też nie możemy się zgadzać na wszystko, co ona chce. Także no niestety Lena chciała jechać z nami, ale zostawiliśmy ją płaczącą z moją mamą. No ale o tyle, że moja mama powinna sobie z nią poradzić, także mam nadzieję, że sobie poradzi. Lencia ma właśnie suszone włosy.
Stop!
A Lileczka ma czytaną książeczkę.
Tak?
Stop!
Tak? Poczekaj, a gdzie tu było takie zwierzątko fajne? Myśmy oglądały sobie.
I now sheep, sheep,
No poczekaj, aha. No co tam? Gdzie? Gdzie? Pokaż.
sheep, sheep,
No, gdzie był?
sheep, sheep,
No był gdzieś nietoperz, toperz był.
eins, eins, da,
Tu są grzyby, grzyb.
da, da, da,
Grzyby. A tu jest żaba, patrz, żaba. Kum, kum.
no.
Żaba. Żaba. Jak robi żaba? Kum, kum, kum. Tak skacze żaba.
No to ja się z wami w takim razie żegnam i do zobaczenia jutro w kolejnym vlogmasie. To pa!